Niektórzy mówią, że diabeł to w starym piecu pali, więc nie wyobrażajcie sobie, że z latami to mija. Dopiero się zacznie. Najlepsze jest przed nami. Jeśli chodzi o, tą, o to zmaganie się Chrystusa, to wstępowanie w nasz, w nasz głąb, w nasze serce, w te wszystkie warstwy naszego serca. Dlaczego Chrystus podejmuje to zmaganie? Dlaczego chce nas zaprosić do zmagania samym sobą? Bo na dnie naszych różnych problemów, które mamy, tkwi pycha. Pomyśl, że za twoimi problemami z obżarstwem stoi pycha. Za twoimi problemami z seksualnością stoi pycha. Za twoją nadwrażliwością, że nie można ci słowa powiedzieć, od razu się obrażasz, stoi pycha. Za twoją wybuchowością, za twoim przywiązaniem do przedmiotów, do nawyków stoi pycha. Pozwólcie, chciałbym wam przeczytać kawałek dzisiaj na początku tego Wielkiego Postu z księdza Dolindo. On to usłyszał od Matki Bożej, kiedy był w więzieniu cały rok, upokorzony strasznie, to była jego pustynia. I w pewnym momencie on słyszy od Maryi coś takiego. Szatan przedstawia stworzenie całe pełne siebie, puste, bez Boga, wiecznie nieszczęśliwe i dlatego starające się was zniszczyć, wypełniając was wami samymi. Pokora go miesza. Dlatego mogłam zgnieść jego głowę, będąc najbardziej pokornym stworzeniem, stworzeniem najbardziej wzbudzającym jego przerażenie. To słyszę od Matki Bożej. I dalej. Diabeł zawsze kusi pychą, moje córki. W rzeczy samej nie może on mieć dojścia do was jak tylko tą drogą. Nieczystość jest pychą ciała. Pycha jest nieczystością ducha. Zawiść jest pychą dobra. Zazdrość jest pychą panowania. Wszystko jest pychą. Również chciwość, również fałszywa pobożność, również fałszywa pokora. Kiedy diabeł nie może wejść w was bezpośrednią drogą, niepokoi się, skupia waszą uwagę na was samych poprzez zamartwianie. Maskuje się pod przykrywką pobożności, która dąży do doskonałości, która pragnie się rozszerzać poprzez modlitwę. Czuwajcie. I ty czuwaj, moja córko, ponieważ diabeł stara się ciebie zniszczyć tą drogą. On nie da rady, ponieważ ja ciebie chronię, a ty powinnaś mnie wzywać, ale diabeł wiele razy częściowo triumfował nad tobą, stając na przeszkodzie wielu łaskom. Nigdy nie skupiaj się na sobie. Wiedz, że wola Boża jest jedyną drogą, by się Jemu podobać.
Rzucajcie się w ramiona Bożej woli, także wtedy, gdy nie umiecie uczynić nic. Powierzcie się Jemu w doświadczeniu waszej nicości, a zwyciężycie diabła. Miejcie ufność, nie bójcie się, odrzućcie jak zarazę myśli, które lękliwie niepokoją was i martwią. Jezus idzie na pustynię i konfrontuje się z diabłem, zwyciężając go w jaki sposób? Zaklęciami? Nie. Prężąc muskuły? Nie. Pokazując mu, że on jest Bogiem? Nie. Pokorą. Pokorą, uniżeniem się. Będzie w stanie po raz pierwszy strącić diabła w przepaść. To tak działa. Jeśli czasami przychodzi ci do głowy, przychodzi mi do głowy, że kogoś już nie znoszę, że ktoś jest już ponad miarę, nie do zniesienia, to mi wtedy przychodzi z pomocą myśl, ty, uważaj, bo ty też czasami jesteś nie do zniesienia. Dla innych ludzi też jesteś czasami ciężki, wiesz? Inni ludzie też mają z tobą problemy. Jak to pomaga? Ojciec Stefan, z którym uczyłem się stawiać pierwsze kroki w katechezach różnych, pierwszych formach ewangelizacji, to kiedy miałem coś mówić, jakieś świadectwo, jakiś komentarz, to on mi zawsze radził, wiesz, jeśli chcesz naprawdę głosić Słowo Boga, to wcześniej sobie przywołaj na myśl najgorsze, najbardziej cię kompromitujące rzeczy, których się dopuściłeś w życiu. Tak się uniż. Utaplaj w swojej własnej nicości, tylko przed Bogiem. I wtedy będziesz czysty. I wtedy nie będziesz się opierał na swoim własnym ja. Nie znajdziesz tej szalonej hulajnogi pod tytułem pycha, żeby znowu jechać i triumfować i, i dowodzić, że tylko ja mam rację, nie inni. Na koniec wam powiem jeszcze coś naprawdę pocieszającego. To, co dzisiaj możemy znaleźć w tym, w tej, w tych pięknych słowach od Pana Boga, to jest to, że w nich wszystkich ukrywa się gdzieś z tyłu Duch Święty. To Duch Święty wyprowadził Jezusa na pustynię. A wcześniej święty Piotr nam powiedział, że Jezus został wskrzeszony z martwych mocą Ducha Świętego. A jeszcze wcześniej to Duch Święty uzdolnił Jezusa do tego, żeby zstąpił do otchłani i uratował tych nieszczęśników, którzy tam czekali. Chcesz dobrej rady? Jak przeżyć Wielki Post? Szukamy jej, interesuje to nas? Dajmy się prowadzić Duchowi Świętemu. Poprzez to, co będzie jutro rano i to, co będzie pod koniec przyszłego tygodnia i to, co nas czeka aż do Wielkiej Nocy, do, do Paschy. Daj się prowadzić Duchowi Świętemu. Jeśli uda nam się nie to, że nie zjemy Snickersa, daj wam, Panie Boże.
żeby tego nie jeść. Ale, ale jeśli pod koniec Wielkiego Postu będziesz mógł zobaczyć i się zdumieć, Boże, Ty, Ty, Ty dokonałeś tego, że ja po raz pierwszy być może nie trzymałem się własnego znerwicowanego ja, tylko wypuściłem Ci sprawy, wypuściłem Ci kierownicę i pozwoliłem się prowadzić Duchowi Świętemu. I wtedy będzie można zobaczyć, że atak tej bestii, antypatia tamtej kanali, to upokorzenie, które, które znosiłeś, długi, które wpadłeś, problemy ze zdrowiem, przez które przechodziliśmy. Być może to wszystko nabiera sensu. Być może w tym wszystkim jest ukryte błogosławieństwo. Bo właśnie tak działa Pascha. Z ciemności do światła, z mroku do życia, z grzechu do wolności.